Teraz puszczam jeszcze raz. Mhm. No teraz jest stream. Och, nie wiem, może to muzyka wyjebała y, streama. Nie mam pewności. Nie będę tego ruszał w takim bądź razie. Zostawię bez muzyki. Cześć, będzie kit. No. Muzyka bez praw autorskich, a i tak ci wyjebią prawa autorskie. Mm. O, Creeper, słyszałem. O, jebło.
Bo, bo go pod tym znalazłem w cave'ie. Bo znalazłem jakiegoś cave'a ładnego. Pytanie, czy coś w tym cave'ie jest.
Zapomniałem sobie ustawić mikrofon, <laughs> dzięki za przypomnienie. <coughs> Ja jestem geniuszem. Wybaczcie mi błęd, błędy i zero myślenia, ale jestem chory.
Jezu. Słyszysz? Powiem ci tak, zajebiście cię było na live'ie słychać. Teraz się podgłosiłeś, to mam bębenki nie wybuchły.
<laughs> Sorry. Jakby nie myślę, przepraszam. Ja godzinę temu wstałem dosłownie, bo sobie drzemałem jeszcze, bo musiałem chorobę wyleczyć.
Bo węgiel biorę.
No i chuj po siekierze. Jakby przepraszam z góry za mój brak rozumu.
Ej, bo bogactwo kopię żelaznym kilofem węgiel.
<laughs> Kurwa, bogactwo skurwysyny. <clears throat> Pyk, pyk. Teraz lepiej wszystko działa?
Nie, <laughs> żartuję.
Nie, się, nie ciebie się pytam, ty nie masz zdania w tym momencie.
Aha.
<laughs>
To ja se zjem ja.
Smacznego.
Tu?
Jakby... Nie gram na skrzypcach. Ja umiem grać komuś na nerwach na przykład.
Dobrze. Ale ładny cave, szkoda, że pusty, pełno mobów. Sensu taki cave.
To możemy pograć razem.
Dobra, tu się nie ten. Nie mam takich umiejętności, żeby tam wejść. Kurde. Nic, nie ma nic, nie ma nic.
Kto, kto pierwszy pyka Soloneza? No tak puść tego z naszego Discorda. Wypierdalaj jak w Minecrafta, jak możesz.
Już się robi, kapitanie.
Odpowiedź na moje pytanie, na wasze pytanie. <laughs> Wypierdalaj gram w Minecrafta.
Tymczasem, gdy sobie ja zbindowałem dźwięki w Windowsie. Usuwanie zawartości kosza to jest deep diagram Minecrafta.
Ja muszę w końcu to zrobić. W ogóle o tym zapomniałem, że miałem to zrobić.
Enderman. Uf, uciekłem do ciebie.
Survival, nie ma uciekania.
Nie, zgubiłem się w cave'ie po prostu, co nie? I szłem w takim inną stronę niż, niż weszłem.
Ja się kopiesz w górę, się wtedy w górę kopię.
Szedłem. No nie mam kilofa, nie, nie mam takich narzędzi, żeby się kopać przez dirt i cobblestone. Aż taki bogaty nie jestem.
<laughs> Nie miałeś ki-
Tak. Kiedy nigdy nie stworzyłeś kamiennego kilofa. Ani drewnianego w sumie też. Bo przyszedł, żeśmy zrobili, weszli, żeśmy... Nie. Tak. Pierwsze narzędzia z wioski. Potem diamentowe kilo z
W, w Minecraft dwa gramy. Jak C S G O dwa, C S dwa wyszedł, no to my gramy w Minecrafta dwa w tym momencie.
dwa zero. Shaderki. Ile masz drewna aktualnego?
Już ci mówię. Trzy staki, czwarty zaczynam.
Nie wiem, czy starczy na razie na dokończenie chałupki. Jest tak drewna i idę robić.
Nie, nie no ja kopię, dopóki mi się siekierka nie zużyje.
Dobra. A, w sumie racja, bo już na wykończeniu mam.
To jedno drzewko.
Zajebiste, są w, w czerwonym kolorze. Nie w różowym, tylko to w kamerze tak wygląda. Jak zobaczysz, one są czerwone formalnie. O.
To jest czerwone.
Uszka w słuchawkach.
Dobra, już mam. Siekiera mi się skończyła. Hmm. Pamiętasz, gdzie jest nasz dom?
Gdzie jest mój dom? Bo biegnę za tą. Jak to było?
Biegnę przed ciebie, nie patrzę za siebie.
Hebie, nie patrzę za ciebie. I sam <laughs> remiksy.
Biegnę przed ciebie, nie patrzę za siebie. O, znalazłem.
Ciebie, gdzie jest mój dom? Ja to nie idę.
Znalazłem tam.
Idę przy ciebie, nie patrzę za siebie.
Znalazłem.
Krwisty, karmazynowe. Jak karmazynowy jeździec. To nie jest kolega.
Co kolega? Co kolega?
Oni mu mówią, że powiedz koledze, żeby szybciej kopką kręcił, bo zacina. A ja mówię, że to nie jest kolega. Kiedy czujesz się bezużyteczny, pomyśl sobie o brzozie w Minecrafcie.
To?
Mówię, że jak czujesz się bezużyteczny i bezwartościowy, to pomyśl o brzozie w Minecrafcie.
Nie wiem, zlagowało się. Nie patrzę się.
O, zlagowało też streama, widzę.
Kiedy czujesz się bezużyteczny, pomyśl sobie o brzozie w Minecrafcie.
Zlagowało streama, widzę.
To?
Mówię, że jak czujesz się bezużyteczny i bezwartościowy, to pomyśl o brzozie w Minecrafcie. Się bezużyteczny i bezwartościowy, to pomyśl o brzozie w Minecrafcie.
No wiem, widzę, że zlagowało.
Ty udajesz, że jest wszystko dobrze. Nie bój się. Będzie dobrze.
Jakieś stuny dzisiaj śmieszne są. Nie wiem, zostawię sobie jakikolwiek podgląd tego streama.
Życie. Wychodzą na powierzchnię. Super. Bardzo potrzebna mi do życia informacja.
Nie, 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 nie. Nie tak. To nie miało być tak. Miało być tak.
O, w dwa tysiące osiem, w, w dwa tysiące osiem, Puh, się nie mogę wysłowić nawet.
Czego się nie możesz wysłowić?
W dwa tysiące ósmym roku był lepszy internet. <laughs> Wiem, będę, będę operatora zmieniał spokojnie.
Ale nie. Tymczasem ja też sobie muszę umowę zmienić, bo płacę za mniej, powinien mieć więcej.
Biznes.
Jeszcze więcej.
Business is bus-, business is business.
Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Jeszcze. Nie no, serio. No, o dziwo nikt nie poinformował o tym. No ciekawe dlaczego. Hmm. Hmm. Ciebie, patrzę z ciebie, ciebie, ciebie.
Ja nie mam transferu jakiegoś ten, y, ograniczonego. Ja płacę dwadzieścia pięć euro miesięcznie za internet. Ale są takie dni jak teraz, gdzie ten internet jest po prostu nie do zniesienia. Witam, witam. Mam drewno, Radek.
Już nie trzeba. Skończyłem.
Mam pomysł jeszcze jeden, wiesz?
A jaki?
Żeby półpłytkę jeszcze wziąć. Masz jakąś półpłytkę ci została?
No. Czekaj, bo muszę
I po prostu przytulić tutaj tę pół, półpłytkę i zapełnić dach.
to zapełnić, tak.
Z-, zapełnić dach, żeby zrobił się tutaj płaski.
Czego tak? Chcesz pół piętro zrobić?
No to nie pół piętro zrobić, po prostu żeby z tej strony był tutaj w domu płaski, bo widzisz, jaka się ciemność robi do góry.
No to trzeba pochodnie wyżej posadzić. Patrz. Dasz jedną pod drugą, podwójne pochodnie zrób. O, i tutaj jeszcze jedną.
Po co podwójne? Albo się ciemno zrobi na, na całym tym.
No, widzisz?
Masz węgiel? Ka-, kajmy węgiel.
No, wrócił stream.
To tu postaw pochodnie na środku, ładnie. O tu między belami i wiesz, tak, żeby było ładnie. Robić jakieś ogrodzenie wokół domu, czy nie? To nie ma sensu na razie. To bym zrobił...
No ja widzę, mam, mam podgląd, ja widzę, że zacięło streama. Także jestem świadom tego.
Słyszysz? Ja bym zobaczył, jak długa jest nasza działka, co nie? Szeroka i ja bym ten ogrodzenie wybudował wzdłuż granicy. Będzie trochę roboty, ale to będzie, wiesz, przynajmniej nie trzeba będzie cały czas komend pisać. Co o tym sądzisz? Hmm?
No.
To będzie trochę wody, mamy P P.
Można, można.
Komenda P S
Ja myślałem...
Bye.
Ja myślałem nad tym, czy, czy by...
Dobra, jak tam? To takie statki T P i będzie to nasze takie.
No to sobie z, to możesz zrobić, ale ja...
No bo akurat mam.
W, w...
Aż to to.
Why dzisiaj taki internet, kurwa, nie w... Jak na złość.
Pal. Daj miły kasowy.
Ja mam w chuj drewna teraz. Nie rozumiem tego.
Hmm? Citrus Vert. Hmm. Dziwnie to smakuje. Taki. Niby to taki energetyk. Smakuje jak taki tani energetyk. Kiedyś się zrobi takie, wiesz, porządne ogrodzenie, to nie? Na razie to będzie taka prowizorka.
Dobra. Coś takiego. Tutaj się widzicie, co robi. Będziemy musieli troszkę niżej zejść.
No widzicie? No teraz wszystko powinno działać. Jest git. Jeśli chodzi o streama. Witam, witam. No i Kici się obudziło. I zaczęło miaucać. I, i oczekuje ode mnie atencji. Idź ode mnie, atencjuszko. Pa- pazury ci trzeba obciąć. Oj chuj, po łopacie. Trzeba nową zrobić.
Dobra, zaznaczyłem słupkami nasze granice. Mniej więcej. I mogę to łączyć. Zrobimy takie... Nie wiem, czy to dobry pomysł jest zrobienie ogrodzenia z drewna, a nie jakieś zajebiste ogrodzenie zrobić. W sensie, wiesz, takie zajebiaste.
Wyko- wy- wykorzystaj płotki i liście. Na przykład zrób dookoła płot, płotkiem, a na płotku postaw y, liście.
Nie wiem, jeszcze inny.
I iść po ten.